W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi Wielki Bu zatrzymany w Hamburgu, mężczyźni aresztowani za handel ludźmi, imigrant aresztowany za ataki na funkcjonariuszy, brutalny napad Ukraińców na polskiego kierowcę. Policja poinformowała, że w piątek o godzinie czternastej dziesięć na lotnisku w Hamburgu zatrzymano Patryka M., znanego szerzej jako Wielki Bu. Do zatrzymania doszło w ostatnim momencie, tuż przed jego planowanym odlotem do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Za mężczyzną wystawiony był europejski nakaz aresztowania, a całe działania były wynikiem ścisłej współpracy Polskiego Centralnego Biura Śledczego Policji z niemieckimi służbami. Jak przekazano w komunikacie, Patryk M. był poszukiwany do śledztwa prowadzonego przez Prokuraturę Krajową w Lublinie. Zarzuty dotyczą udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, handlu narkotykami oraz kradzieży samochodów. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji Marcin Kierwiński potwierdził oficjalnie, że zatrzymany to Wielki Bu, publikując krótki komentarz „Brawa dla polskiej policji”. Patryk M. to postać, o której w ostatnich latach było głośno nie tylko w kontekście kryminalnym, ale również medialnym. Wielki Bu był zawodnikiem gal freak fightowych i aktywnie udzielał się w mediach społecznościowych, gdzie chętnie publikował zdjęcia z celebrytami oraz osobami ze świata polityki. Szczególne kontrowersje wzbudziły jego fotografie z obecnym prezydentem Karolem Nawrockim. Jak wynika z relacji medialnych, przed zatrzymaniem przebywał w Dubaju, gdzie regularnie relacjonował swoje życie. Nie jest to pierwszy konflikt Wielkiego Bu z wymiarem sprawiedliwości. Mężczyzna odsiadywał już wyrok za udział w porwaniu. Media wielokrotnie wskazywały również na jego powiązania ze środowiskiem przestępczym, miał być członkiem gangu i usłyszeć zarzuty związane z sutenerstwem. Zatrzymanie w Hamburgu kończy wielotygodniowe poszukiwania i otwiera drogę do ekstradycji Patryka M. do Polski. To wydarzenie ponownie rzuca światło na niepokojące związki między światem sportu, mediów społecznościowych i przestępczości zorganizowanej, pokazując, jak cienka bywa granica między wizerunkiem publicznym a działalnością kryminalną. Sąd rejonowy w Nowym Sączu podjął decyzję o zastosowaniu tymczasowego, trzymiesięcznego aresztu wobec dwóch mężczyzn podejrzanych o handel ludźmi i oszustwa na szkodę cudzoziemców. To efekt działań funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy trzeciego września na polecenie Prokuratury Okręgowej w Nowym Sączu zatrzymali na terenie województwa łódzkiego dwóch podejrzanych, trzydziestodwuletniego obywatela Polski oraz trzydziestosześcioletniego obywatela Turkmenistanu. Według ustaleń śledczych zatrzymani mieli wykorzystywać trudne położenie cudzoziemców, zarówno tych przebywających w Polsce, jak i poza jej granicami. Na portalach społecznościowych publikowali ogłoszenia, w których oferowali odpłatną pomoc w uzyskaniu kart pobytu oraz w znalezieniu legalnej pracy.
W rzeczywistości ich działalność miała charakter przestępczy. Po nawiązaniu kontaktu z ofiarami stosowali wobec nich groźby i presję, a także odbierali paszporty, czym ograniczali swobodę poruszania się cudzoziemców. Zwerbowane osoby były następnie wykorzystywane do nielegalnej pracy, często w warunkach uwłaczających godności. Prokuratura poinformowała, że kilkunastu cudzoziemcom wydano już zaświadczenia potwierdzające ich status ofiar handlu ludźmi. To dowód, że proceder miał szeroki zasięg i dotknął wielu osób, które padły ofiarą manipulacji i przemocy psychicznej. W trakcie przeszukań pomieszczeń należących do podejrzanych śledczy zabezpieczyli samochód, środki łączności, dokumentację mogącą mieć znaczenie dowodowe, a także gotówkę. Zgromadzony materiał wskazuje na zorganizowany charakter działania i dokładnie zaplanowany sposób werbowania ofiar. Obaj zatrzymani mężczyźni usłyszeli w prokuraturze okręgowej w Nowym Sączu kilkanaście zarzutów związanych z handlem ludźmi i oszustwami. Do winy się nie przyznają. Prokuratura podkreśla, że śledztwo jest rozwojowe i nie wyklucza dalszych zatrzymań. Dynamiczny pościg ulicami Bolszewa zakończył się zatrzymaniem dwudziestodziewięcioletniego kierowcy B M W, który zignorował sygnały do zatrzymania i podjął próbę ucieczki. Do zdarzenia doszło kilka dni temu, kiedy patrol wejherowskiej drogówki chciał skontrolować samochód. Kierowca nie zastosował się do poleceń i gwałtownie ruszył, rozpoczynając niebezpieczną ucieczkę. Policjanci natychmiast podjęli pościg, do którego dołączyli funkcjonariusze prewencji. Uciekinier pędził ulicami miejscowości, stwarzając zagrożenie dla innych uczestników ruchu, jednak po krótkim czasie został zatrzymany. Próbował jeszcze kontynuować ucieczkę pieszo. Został szybko obezwładniony przez mundurowych i doprowadzony do radiowozu. Kontrola stanu trzeźwości wykazała, że miał prawie pół promila alkoholu w organizmie. Dodatkowo wstępne badania narkotestem potwierdziły obecność amfetaminy i kokainy. Aby dokładnie ustalić, jak silnie środki odurzające wpłynęły na jego zdolność prowadzenia pojazdu, pobrano mu krew do dalszych badań laboratoryjnych. Podczas sprawdzania danych zatrzymanego w policyjnych systemach okazało się, że jest poszukiwany do odbycia dwudziestu dni kary pozbawienia wolności za niezapłaconą grzywnę. To jednak nie jedyny problem dwudziestodziewięciolatka. Usłyszał on zarzuty niezatrzymania się do kontroli drogowej oraz prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości i pod wpływem narkotyków. Mężczyzna trafił do aresztu, a sprawa znajdzie swój finał w sądzie. Grozi mu kara do pięciu lat pozbawienia wolności, zakaz prowadzenia pojazdów oraz wysoka grzywna.
Straż Graniczna we współpracy z Żandarmerią Wojskową przeprowadziła skuteczną akcję, której efektem było zatrzymanie obywatela Afganistanu poszukiwanego listem gończym. Mężczyzna, zidentyfikowany jako Ahmad K., jest podejrzewany o udział w brutalnych atakach na polskich żołnierzy pełniących służbę na granicy z Białorusią. Według ustaleń śledczych miał również odgrywać istotną rolę w organizowaniu przerzutu migrantów do Polski. Do zatrzymania doszło dziesiątego września, a całą operację nadzorowała Prokuratura Okręgowa w Warszawie. Zatrzymany natychmiast usłyszał zarzut czynnej napaści na żołnierzy Rzeczypospolitej Polskiej. Prokurator przesłuchał go w charakterze podejrzanego i skierował wniosek o jego tymczasowe aresztowanie. Sąd przychylił się do wniosku, stosując wobec cudzoziemca trzymiesięczny areszt. Za zarzucane mu czyny grozi kara do trzydziestu lat pozbawienia wolności. Sprawa ma szczególne znaczenie w kontekście presji migracyjnej na granicy polsko-białoruskiej. W lipcu bieżącego roku doszło tam do dramatycznego incydentu. Dziewięciu migrantów z Afganistanu miało zaatakować polskich żołnierzy kamieniami, wykorzystując ukształtowanie terenu. W trakcie zajścia jeden z napastników rzucił się na wojskowego, powodując jego obrażenia. Poszkodowany żołnierz został przewieziony do szpitala, gdzie udzielono mu pomocy, a jego stan określono jako stabilny. Polskie służby odpowiedziały zdecydowanie, oddano strzały z broni gładkolufowej, a agresorzy zostali wyparci. To właśnie po tym incydencie zidentyfikowano Ahmada K., który trafił najpierw do strzeżonego ośrodka dla cudzoziemców, a następnie na podstawie decyzji prokuratury i sądu do tymczasowego aresztu. Śledczy podkreślają, że działania takie jak te mają kluczowe znaczenie nie tylko dla zapewnienia bezpieczeństwa żołnierzy pełniących służbę na granicy, ale również dla utrzymania stabilności i ochrony samej granicy Rzeczypospolitej Polskiej. Sprawa jest rozwojowa i nie wyklucza się dalszych zatrzymań w związku z organizacją ataków na polskich funkcjonariuszy. Dziewiętnastoletni mieszkaniec Łodzi naraził się na śmiertelne niebezpieczeństwo, kiedy w środku nocy spacerował z bronią przypominającą pistolet i mierzył nią w przechodniów, a następnie w interweniujących policjantów. Do zdarzenia doszło w nocy z trzeciego na czwartego września przy ulicy Piotrkowskiej, jednej z głównych arterii miasta. To właśnie tam przestraszeni przechodnie zaalarmowali służby, zgłaszając, że młody mężczyzna chodzi z pistoletem w ręku i celuje nim w przypadkowe osoby. Na miejsce natychmiast skierowano policjantów z Wydziału Patrolowo-Wywiadowczego Komendy Miejskiej Policji w Łodzi. Funkcjonariusze zauważyli podejrzanego w pasażu Rubinsteina. Na widok radiowozu dziewiętnastolatek rzucił się do ucieczki, ignorując wielokrotne polecenia odrzucenia przedmiotu. W trakcie pościgu zatrzymał się, odwrócił i wycelował broń w kierunku policjantów.
W tej sytuacji mundurowi nie mieli wątpliwości. Podjęli natychmiastową, zdecydowaną interwencję i obezwładnili mężczyznę, zanim doszło do tragedii. Jak się później okazało, broń, którą miał w ręku, była wiatrówką łudząco przypominającą pistolet. Policjanci znaleźli przy nim jeszcze jedną wiatrówkę ze śrutem, dwa noże oraz palnik gazowy. Cały arsenał w połączeniu z jego zachowaniem mógł stwarzać realne zagrożenie dla życia i zdrowia osób postronnych. Badanie stanu trzeźwości wykazało, że dziewiętnastolatek był po spożyciu alkoholu. Został zatrzymany i osadzony w policyjnej celi. Usłyszał zarzuty niestosowania się do poleceń funkcjonariuszy oraz posiadania w miejscu publicznym niebezpiecznych przedmiotów w okolicznościach wskazujących na zamiar ich użycia do popełnienia przestępstwa. O dalszym losie agresora zdecyduje sąd. Jak podkreślają policjanci, młody mężczyzna może mówić o ogromnym szczęściu, że przeżył interwencję. Wycelowanie przedmiotu przypominającego broń w stronę uzbrojonych funkcjonariuszy mogło skończyć się dla niego tragicznie. Informacje w sprawie brutalnego ataku na polskiego kierowcę ciężarówki pod Karlsruhe w Niemczech obiegają media społecznościowe i wywołują ogromne emocje. Relacja, którą przedstawiamy, pochodzi bezpośrednio od poszkodowanego trzydziestojednoletniego Krzysztofa. Na chwilę obecną nie ma oficjalnego komunikatu policji w tej sprawie. Niemniej jednak opowieść ofiary pokazuje dramat, z którym przyszło mu się zmierzyć. Według relacji Krzysztofa do ataku doszło szóstego września tego roku. Kierowca, mąż i ojciec dwójki dzieci zatrzymał się na parkingu w pobliżu Karlsruhe, gdzie odpoczywał wraz z innymi truckerami. Po wzięciu prysznica wracał do swojej kabiny, mając odsłonięte przedramię z widocznymi patriotycznymi tatuażami. To właśnie one, zdaniem poszkodowanego, sprowokowały agresję napastników.
Dzień dobry, mam na imię Krzysztof. Stałem się ofiarą napaści przez naszych wschodnich sąsiadów. A skąd to wiem? E, dzień jak co dzień. Zjechałem sobie na parking na pauzę. Wybrałem sobie parking z prysznicem, z sanitariatem. No i zacząłem ogarniać sobie w samochodzie. Posprzątałem sobie w samochodzie, wyszedłem przed samochód, pozmywać naczynia, poogarniać wszystko. No i wziąłem torbę i szedłem sobie pod prysznic. No i stało trzech chłopaków przy polskiej naczepie z polskimi tablicami. I jeden z nich mnie zawołał. Podszedłem do nich yy, i zaczęli się pytać, co ja mam na ręku. I zaczęli patrzeć i oglądać mój tatuaż.
I jeden z nich zaczął komentować po ukraińsku i robił się taki agresywny, bo zaczął szarpać mi rękę. Więc ja tą rękę wyrwałem i, i poszedłem sobie pod prysznic. Nie byłem nic świadomy w ogóle, że coś może takiego mi się stać. Wracając pod prysznica, jeden z nich, który lepiej rozmawiał po polsku, zawołał mnie i rozmawialiśmy sobie o pracy. Jakby, jakby nic nie miało w ogóle się zdarzyć takiego. Rozmawialiśmy sobie o pracy. Drugi z nich chodził jakoś nerwowo, ale jakoś nie zwracałem uwagi, a trzeci po prostu patrzył się na mnie, nic nie mówiąc, jakby nie znał w ogóle języka polskiego. No i rozmawiając tak, poczułem takie uderzenie w głowę, mroczki przed oczami i straciłem przytomność. Straciłem w ogóle, nie czułem nic, nie, nie pamiętam całej sytuacji. I z raportu policji wynika z tego, że próbowałem się bronić, uciekałem stamtąd, próbowałem schować się do swojej ciężarówki i yy, po prostu mnie z tamtej ciężarówki wyciągnęli, bo w mojej ciężarówce znaleźli ślady walki, że prawdopodobnie się broniłem. I uciekałem od nich, bo sto metrów dalej, na, koło innej firmy zupełnie, znaleźli yy, mnie, zakrwawionego już, wykrwawiającego się. Yy, I gdyby nie ochroniarz, który wybiegł stamtąd i próbował mnie ocalić, to, to mogłoby się skończyć trochę gorzej. I nie wiem jak, nie wiem jak policja, bo z tego co mi mówili, to oni znaleźli i przedmiot, którym mi to zrobili, i znaleźli tych oprawców, którzy mi to zrobili. Muszą mieć dowody na, w tej sprawie, bo ja nie byłem w stanie nawet skazać tych sprawców, co mi to zrobili. A okazało się, że właśnie ci, z którymi rozmawiałem ostatnim razem, co pamiętam. No i e, na drugi dzień, jak poszedłem odebrać swoje rzeczy na, na policję, dowiedziałem się, że zostali wypuszczeni. A jak zapytałem się dlaczego, to prokurator stwierdził, że ich wypuszcza do sprawy. Więc podejrzewam, że to wszystko będzie próbo- będą próbować zamiatać to pod dywan. I teraz chciałbym ostrzec wszystkich kierowców, żeby mieli się na, na baczności i nie ufali nikomu na parkingu, bo wokół mnie było mnóstwo polskich ciężarówek, a nikt nawet nie wysiadł i nikt nie próbował mi pomóc i nawet nie zadzwonili na policję. Więc wszyscy kierowcy pozdrawiam i życzę tyle powrotów, co wyjazdów.
I proszę o pomoc w zbiórce zorganizowanej przez pana Zbigniewa Stanogę i udostępnianie tego dalej, ponieważ jedyne, co mogę teraz w tym momencie zrobić, to czekać na chorobowe z Polski. I nie jestem w stanie utrzymać rodzinie ani opłacić adwokatów, żeby poruszyć tę sprawę dalej. Mam trzymiesięcznego syna i sześcioletnią córkę, z którego syna nie mogę nawet podnieść, bo mam pocięty biceps, mam, miałem pocięte żyły, jest, mam rękę niesprawną i mam sześcioletnią córkę, z którą nawet nie mogę wyjść na rower, nie mogę z nią ani pograć, ani się pobawić, ani nic z tych rzeczy, ponieważ cokolwiek próbuję robić, to mam taki ból, że nawet tabletki mi nie pomagają.
Obrażenia okazały się niezwykle poważne. Przecięta żyła ramienna, uszkodzony mięsień bicepsa i mięsień ramienny. W szpitalu przeszedł pierwszą operację ratującą życie, a przed nim kolejne zabiegi. Lekarze nie są w stanie zapewnić, że odzyska pełną sprawność i będzie mógł wrócić do pracy w zawodzie kierowcy ciężarówki. Jak twierdzi ofiara, sprawcami napaści mieli być obywatele Ukrainy zatrudnieni w tej samej polskiej firmie transportowej. Niemiecka policja zatrzymała ich i postawiła w stan oskarżenia. Jednak decyzją tamtejszych organów mężczyźni zostali zwolnieni i wrócili do Polski. To właśnie ten fakt budzi dziś największe oburzenie wśród opinii publicznej. Poszkodowany walczy o życie i zdrowie, podczas gdy napastnicy mieli wrócić do normalnego funkcjonowania. Krzysztof podkreśla, że jego życie wywróciło się do góry nogami. Rodzina znalazła się w dramatycznej sytuacji, dzieci nie rozumieją, dlaczego ojciec nie może ich podnieść na ręce, a żona martwi się o przyszłość finansową i codzienne utrzymanie. On sam nie ukrywa, że boi się o dalsze leczenie i rehabilitację, które mogą potrwać miesiącami. Sprawa dopiero zaczyna być nagłaśniana, a jej finał zależy od oficjalnych ustaleń niemieckich organów ścigania. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.